Kiedy rum zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści, wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści. Hej, ha, kolejny nalej, hej, ha, niech wzniesie doskonale morskim opowieściom. To jest morski statek, czarna wiatr dmucha gestem, kapitania niedostatek morskich opowieści.
Basia, wiesz co, chyba twój telefon nie jest wodoszczelny. Ale przez chwilę jeszcze grało. Oj, patrz, działa, bo wsadź go z powrotem. Play naciśnij.
Nie no. Czekaj. Oj.
Cholera, zepsuł. <laughs> Ty działa! Proszę Państwa, Samsung Galaxy S cztery chyba jednak jest wodoszczelny. Wsadź, wsadź go jeszcze, bo musimy go... Ale weź, o. Da się coś zrobić jeszcze? Patrz, działa, odblokuj. Prze przetrzyj ekran, bo wiesz co, się nie chce odblokować. Cholera, nie tak łatwo zamoczyć telefon. Ty, no działa. Naciśnij się tylko. Ball play. Działa! Podłoś. I tam, tam głośnik zamocz. Tam gdzie jest głośnik. Tu jest głośnik. Tam głośnik zamocz. O kurde, weź włącz jeszcze raz. Będziemy robić testy. Samsung to chyba dobry wybór, nie? O, jak na przykład dziecko śpi i ci za głośno gra telefon, możesz wsadzić do miski z wodą i to jest ciszej trochę, nie? Albo w pracy do herbaty sobie możesz wsadzić. Ej, to nie jest śmieszne. No, miał przestać działać. <laughs>
Jeszcze miał dać nam to samo.
Nie widać, że ekran się świeci. Weź pionowo go tak bardziej. Ty dobra, włącz coś innego, może jakiś film? <laughs> W ogóle dźwięk się jakby dziwny zrobił trochę, ale...
No troszkę... Aj, coś się tu porobiło.
Pokaż.
Nie, nie, czekaj.
Teraz spróbujmy zrobić zdjęcie pod wodą. Zacznijmy. <laughs> Weź włącz aparat.
Odmawia współpracy powoli.
Czemu?
Nie wiem. Wiecie, Samsungi są do dupy.
No włącz.
No, no to...
Zepsułaś telefon.
Zawiesił się.
Zepsułaś telefon.
Jak to? No, no trudno.
Mówiłem, żeby kupić Nokia. Ej, no dobra, ale ty co, już nie będzie działał?
Co tego podziało?
Jeszcze nie przeprowadziliśmy testu zdjęć podwodnych.
Już nie tego włączyć, ale...
Nie, może musi dłużej pomoczyć się.
Właśnie.
<laughs> O, tak, dobrze, zakręć nim, no. A może go zagotujemy?
Umyję go, żeby ładny.
Umyj, ładny, tak, żeby...
Żeby ładny był jutro.
Ja też sobie chyba mój umyję. Na suszarkę.
Włącz piekarnik.
Ej, następnym razem wrzucimy telefon do pralki ze spodniami, zobaczymy, co się stanie. Co już nie działa? A może jest nienaładowany?
No załadował się na bank. Myślę, że on by jeszcze spokojnie podziałał.
Ale patrz, tu się jeszcze świeci coś.
Tak, bo on... No już się świeci.
Nie, ja myślę, że trzeba go jeszcze na dłużej wsadzić.
A świeci się. O. Nic.
Hmm. Samsung Galaxy S cztery, proszę Państwa.
Jest trzy.
S trzy T, S trzy to jest?
No.
No to S trzy.